Kanał YouTube Ku Bogu oraz Maronicka Fundacja Misyjna przedstawiają audiobook Olej Świętego Szarbela. Pan Bóg wybiera niektórych ludzi, aby w nadzwyczajny sposób przypominali światu o Jego istnieniu, Jego wszechmocnej miłości oraz nieskończonym miłosierdziu. Święci z Libanu, jak święty Charbel, święta Rawka, święty Nemetallah el Hardini i błogosławiony Stefan Neme, są jednymi z najbardziej znanych świętych na Bliskim Wschodzie. Budzą tam zachwyt i powszechne zadziwienie z powodu nadzwyczajnych cudów i znaków, które się dokonują za ich wstawiennictwem. Od wielu już lat obserwujemy szybki rozwój kultu tych świętych w całej Europie, a zwłaszcza w Polsce. Odpowiadając na zapotrzebowanie tak wielu wiernych, którzy starają się zbliżyć do Boga poprzez duchowość maronicką, jego eminencja patriarcha Kościoła Maronickiego, kardynał Bechara el-Rai, podpisał akt zawierzenia dzieła apostolskiego Maronickiej Fundacji Misyjnej w Polsce na wyłączną służbę Kościołowi. Dzisiaj, po długim okresie pracy apostolskiej poprzez niezliczone projekty ewangelizacyjne i charytatywne, duchowni i świeccy, Polacy i Libańczycy łączą się wspólnie w służbie Bogu i Kościołowi poprzez apostolską działalność fundacji w Polsce. Czerpiąc swe siły z modlitwy, działania fundacji mają na celu również wsparcie naszych braci i sióstr na Bliskim Wschodzie w ich codziennych zmaganiach. Corocznie Maronicka Fundacja Misyjna wspiera ponad trzysta rodzin w Libanie, kraju wielkich świętych, takich jak wspomniany święty Charbel, święta Rawka i wielu innych. Dzięki hojności tak wielu osób jesteśmy w stanie pomóc naszym braciom w wierze. Naszą misją jest wspieranie ich w potrzebie. Przede wszystkim przez naszą modlitwę, ale także poprzez zakup lekarstw, jedzenia, ubrań czy inne formy.
Te rodziny, które mieszkają w Libanie w ekstremalnie trudnych warunkach. Potrzeba jest taka wielka, że z tego powodu Monsignor Charbel Antun, wikariusz generalny diecezji Żybejlu Byblos, w której znajduje się sanktuarium świętego Szarbela, wraz z Maronicką Fundacją Misyjną i Stowarzyszeniem Aniołów Maryi w Libanie postanowili uruchomić projekt Orędzia Miłości. Jednym z głównych działań Maronickiej Fundacji Misyjnej w Polsce jest pomóc uzyskać wiernym olej świętego Szarbela w imieniu Sanktuarium świętego Szarbela w Libanie. Święty Charbel wciąż działa cuda. Niektórzy marzą o podróży do Libanu, do grobu tego świętego. Ale coraz liczniej także w Polsce pojawiają się miejsca związane z jego kultem. Na stronie Maronickiej Fundacji Misyjnej znajdzie się lista kościołów i sanktuariów, którym zostały przekazane relikwie świętego Szarbela Machluf, zgodnie z dokumentacją sanktuarium świętego Szarbela w Annai w Libanie. Charbel zmarł w Wigilię Bożego Narodzenia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Po pogrzebie ojca Szarbela z jego grobu promieniowało niewytłumaczalne światło. Zjawisko to trwało czterdzieści pięć dni i nocy. Wkrótce patriarcha nakazał, by ciało mnicha przenieść do klasztoru. Kiedy otwarto trumnę, zauważono, że ciało świętego Szarbela nie uległo rozkładowi. Z obawy przed profanacją grobu postanowiono przenieść trumnę wraz z ciałem zmarłego do klasztoru. W czasie przenosin odkryto, że ciało ojca Szarbela nie było zesztywniałe, jak to się dzieje po śmierci, lecz wiotkie jak za życia. Z ciała emanował też miły zapach oraz wydobywał się płyn ustrojowy z krwią. W dniu dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku ciało włożono do metalowej trumny i zamknięto w marmurowym grobowcu. Przez cały czas jednak z ciała wydobywał się płyn ustrojowy z krwią. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym wydano kolejne polecenie komisyjnej ekshumacji z uwagi na przecieki płynów z marmurowego sarkofagu. W obecności ekspertów stwierdzono brak stężenia pośmiertnego. Ciało wyglądało tak jak w chwili śmierci. W dniu siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku ma miejsce ostatnia ekshumacja.
Ciało zmarłego zachowało się jak poprzednio. Płyn ustrojowy wydobywał się nieprzerwanie do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, w którym dokonała się beatyfikacja ojca Szarbela. Jak otrzymać olej świętego Szarbela? Olej świętego Szarbela jest pobłogosławiony relikwiarzem pierwszego stopnia świętego w trakcie właściwego i specjalnego nabożeństwa w obrządku maronickim. Olej dotyka kości świętego Szarbela i jest to relikwia drugiego stopnia. Relikwie można otrzymać tylko pisząc do Annaya przez e-mail podany w opisie filmu. Zapewniamy, iż każda wiadomość e-mailem przesyłana do Annaya jest odczytywana, ponieważ wszelka korespondencja z Polski do Sanktuarium Świętego Szarbela w Annai odbywa się za pośrednictwem Maronickiej Fundacji Misyjnej od dwa tysiące trzynastego roku. Kierując się paragrafem tysiąc sto dziewięćdziesiąt Kodeksu Prawa Kanonicznego, nie należy za olej pobierać żadnych opłat. Wierni mają wszelkie prawo, by dostać go za darmo. Stąd też relikwie nie podlegają żadnej opłacie i dzielimy się nimi jako Boży dar. Jednak przygotowanie relikwii wiąże się z pewnymi wydatkami. Uprzejmie prosimy o złożenie ofiary pokrywającej koszt kapsuły i innych materiałów, jak również wysyłki. Za dar serca Bóg zapłać. Film powstał dzięki pomocy Maronickiej Fundacji Misyjnej. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.